Stop! Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Could you please... Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry, jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko, jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść.
No!
Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Proszę się rozejść. O matko! Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob! Co ci się stało? O nie! Potrzebuję cię! Mam cię! Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co tu się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze, spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki, i em and emsy. Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Yy, nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Nadchodzą słodycze. Nikogo tu nie ma? Świetnie. Oto pudełko, proszę. Wow. Ekstra. To wszystko dla ciebie. To ja, Bob, patrz. No cześć, ale niespodzianka. Dziękuję. Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę. Cześć, cześć. Ale pyszności. O nie. Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność. Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skittlesy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę.
Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegnij, biegnij. Moja ręka. Bob, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skittlesy. Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skittlesy. Żadnych przekąsek. Przechodź. Oj, coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę. Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. Naprzód do słodkiego zwycięstwa. O, doktorze, dobrze, że jesteś. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Yy, nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest okej. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę. Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem, prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało?
Hmm.
Eee, e, muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coś tu jest nie tak. Chwila, co to jest? Słodycze, wiedziałam! Ej, złapała mnie! Zabieraj mnie stąd szybko! Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź.
No!
Mam tu już całą skrzynkę. Simsalabim, och piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie? Przejdę niezauważony. Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo, jestem szczęśliwa. Co to jest? Ale fajna czapka, aż chce się tańczyć. Twix mój ulubiony. Popatrz, jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi? Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwny jest pusty? No i gdzie jest ta kupa?
O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy. Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy. Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
Hmm? O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka. Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też.
Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba. Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn.
P U.
I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka. Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce. To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać.
Hmm.
Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
Oh no! P U.
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Chmurko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Hmm? Pozwól, że ci pomogę.
Hey!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć.
What?
Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko.
Okay.
Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku. Super, to moje ulubione marshmallows. Zgadzam się, są niesamowite. Tak, ale dlaczego wy macie ich tyle, a ja mam tylko jedną piankę? Ale już wiem, jak ją zjem. Wszyscy lubią pieczone marshmallows, więc zamierzam je zrobić. Ale nie będą to tylko pieczone pianki. Wykorzystam je jako sos do tych ciasteczek. Mmm. Jakie to jest pyszne. I nie potrzebuję waszych stosów marshmallows. Może się zamienimy? E, dobra. Świetnie, ale to pachnie. Zamierzam wymieszać całą tę górę marshmallows z czekoladą. A pomoże mi w tym ostry sos Tabasco. Ostry sos? Ale dlaczego? Zaraz się dowiesz. A! Ona zaraz spłonie! Razem ze wszystkimi marshmallows. Spokojnie, wszystko jest okej. Teraz mam całą miskę sosu do krakersów. Stój! Oj, chyba przeliczyłam swoje siły. Co robisz? Dlaczego mnie popchnęłaś? Nie chciałam. Zamienimy się może? Nie mam nic przeciwko. Świetnie. Teraz ja też mam pyszne ciasteczka z roztopionymi marshmallows. Masz ich tak dużo. Możesz się nimi podzielić ze mną. Co za łakomczuch. I w dodatku taki niegrzeczny. Ach, zrobię jeszcze troszkę sosu. Znowu robi coś pysznego. Chyba tym razem spróbuję koktajlu, a nie sosu.
Jesteś geniuszem! Dodam jeszcze kilka składników. Truskawki i cukierki będą idealne. A całość można też polać bitą śmietaną. Wygląda przepysznie. Jak apetycznie! Daj mi spróbować! Mnie też! Uspokójcie się, jedzcie swoje pianki. O, moje ulubione Doritos! Co za paczka, jest ogromna! A moja jest całkiem malutka. Szkoda, ale ja będę jadła swoje. Mmm, to jest pyszne. Ja też już nie mogę wytrzymać. Potrzebuję tabasco. Ej, ostrożniej! Wow, jak dużo ostrego sosu! Wiem, ale jestem odważny, więc żadne tabasco nie jest mi straszne. Powodzenia! Dzięki, przyda mi się. Ale to jeszcze nie wszystko. Doritos można zanurzyć w bardzo smacznym sosie. Wtedy będą jeszcze bardziej pyszne. Pyszne? No to daj mi też spróbować. Co? Pyszne? To przecież ogień! Jakie to jest ostre! Co się dzieje? Nie będziesz więcej podkradać mi chipsów. Muszę to teraz czymś zajeść. Nie pomaga. Dajcie mi wodę! Trzymaj sos, to może pomóc. Daj mi go, pospiesz się! A on też jest ostry. Jak ty to jesz? Jaka ty jesteś słaba. Julia, teraz ty. Tak, ale ja mam tak mało chipsów. Żartujecie sobie? To tylko jakieś okruchy. Rzeczywiście. Wow, szczęściara ze mnie. Te chipsy są ogromne. Na pewno się nimi najem. Teraz moje wyglądają naprawdę żałośnie. Arbuzy są oczywiście fajne, ale tylko wtedy, gdy są duże. Jak u mnie. Ja mam naprawdę dużego. Wow. Tak, jest naprawdę gigantyczny. Może masz większego, ale mój arbuz jest równie smaczny. Mmm, jest bardzo soczysty i pyszny. Samo jedzenie arbuza jest nudne. Więc... coś wymyśliłem. Co ty robisz? Po co ci ta dziura w arbuzie? Potrzebuję jej do wypicia pysznego soku. Jakie to jest pyszne. Charlotte, tylko ty zostałaś. Wiem, ale będę jadła arbuza po staremu. Łyżką.
To jest takie dobre. I pyszne. I takie soczyste. Fajnie. Ekstra. No tak, wygląda fajnie. Nie tylko wygląda, ale takie jest. Można jeszcze wlać do tego arbuza jakiś pyszny napój gazowany. Dzięki temu będzie smakować jeszcze lepiej. Dodam jeszcze trochę. Jakie fajne! Z chęcią bym spróbowała takiego arbuza. To właśnie zamierzam zrobić. To jest po prostu magiczne. W takim razie my też spróbujemy. Nie, to wszystko jest moje. Nie chcę się z nikim dzielić. Chciwuska. Może podrzucimy jej trochę mentosów? Jestem za. A co ty zrobiłeś? Jestem teraz cała mokra i strasznie lepka. Świetnie, Nutella, ale dlaczego tak mało? A łyżka wręcz przeciwnie, jest taka duża. A ja mam idealne połączenie i łyżka jest w porządku i słoik Nutelli. Zgadzam się, spójrzcie tylko, ile ja mam Nutelli. To jest po prostu wspaniałe. Tak, to naprawdę fajne. Bardzo fajne i jakie pyszne. Spójrz na niego, on już je, a ja mam taką małą łyżeczkę, więc się zamieńmy. Bo ja mam ogromną. Nie ma mowy o zamianie, to niezgodne z zasadami. Dzięki temu na pewno się nie wymienicie. Co to za znęcanie się? Jak ci nie wstyd? No dobra, chyba będę musiała jeść w ten sposób. Jest dobre, ale mam dość jedzenia tą łyżką. To jest naprawdę męczące. Wiem i podoba mi się na to patrzeć. Palcem też niewygodnie się je. Choć Nutella jest bardzo smaczna. Może przegryziemy te sznurki? Zgadzam się, to może nam pomóc. Chyba trzeba było zakleić im też buzię. Mogłyśmy je tak po prostu rozwiązać? Proponuję teraz związać tego geniusza. Zgadzam się. Nie bądźcie takie okrutne. A teraz zakleimy ci usta. Żebyś mniej gadał. Mm, mm, mm. Patrz sobie, a my będziemy jeść twoją Nutellę. Jak fajnie, to moja ulubiona guma. A ja mam jej tak dużo. To ja mam dużo, jest ogromna, a twoja guma to nic w porównaniu z moją. No to podziel się. Zabieraj ręce, to moje.
Okay.
Dobrze, w takim razie zaczynam. Trzeba otworzyć wszystkie opakowania przed przeżuwaniem.
Ej, dlaczego rzucasz nimi we mnie? Przepraszam, nie chciałam. Teraz ja. Ostrożnie, to boli. Przepraszam, to niechcący. Nie dość, że mam największą, to jeszcze mam najsmaczniejszą gumę. Teraz ja mogę spróbować mojej huby buby. Jakie to jest pyszne. Moja też będzie pyszna. Ale nadal tak bardzo chcę spróbować twojej gumy. Chcesz trochę? Proszę bardzo. Jakie to niegrzeczne. Daj spokój. Skończyłam. Muszę wziąć trochę od Ethana. Nie dotykaj tego. Co ty zrobiłeś? Dlaczego plujesz? Żebyś niczego nie podkradła. Na mnie też napluł. W ogóle nie ma kultury. Przestańcie gadać i zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham. O nie, pochłonie nas wszystkich, a potem wybuchnie. Musimy go przebić. Musicie przyznać, że to było zabawne.